Mam nadzieję, że mi się nikt nie wyzwoli, na przykład jakaś głupia Norwegia. Dobra, idę do, swo- do swojej stolicy, bo jest tam nudno. Ach, jak dobrze być w... Chcemy! Ja powiedzieć... No, kto to się drze? Chcemy niepodległości, czyli głupich kości. Was powystrzelam. Chcemy niepodległości, czyli głupich kości.
Czyli głupich kości!
Dobra, pokój. Łup. A może się połączymy? No dobra. W sumie to nawet nie wie, że zmarnowałem swoją niepodległość ludzi, ale mu nie powiem. W tym samym czasie we Francji i Beneluxach. Luksemburg, słodzi- słodziaku, czy jestem dobrą ciocią chrzestną? Tak! Okej. W samym czasie Morze Czarne, a nie białe. X D. Dlaczego to morze jest białe, a się nazywa czarne? Dobra, nawet nie pytam. Turcja? Wojna. Pff. Turcja i teraz właśnie nadchodzi twój koniec.
Seni yeneceğim ve sen kaybedeceksin, anladın mı?
Co ty, Turka, gadasz? To, co usłyszałeś, a co innego mogłabym gadać. Kontrofensywa. Pff. O kurde.
Я, я, я тебя одолею, и ты проиграешь, понимаешь?
Co ty gadasz? To samo, ale pewnie po rosyjsku. Ale domyślna. Pff. Może pokój? Nie, bo jestem lep le w najlepszym miejscu. Dobra, pokój. Ty, ty,
Stop, stop, jeszcze nie.
To jeszcze nie, nie chcesz jeszcze pokoju? Chcę, po prostu mam głosy w głowie. Aha.
Ah, nihayet.
Dobra, a co ona tam gada, to ja nie wiem. Idę sobie kupić kolejnego żubra, żeby móc na nim jeździć, choć tylko są u Polski. W tym samym czasie Iberia, bo jak zwykle coś tam się dzieje. Wojna. O kurde, tam są zombiaki, jednak pokój. Alio? Powtórz. Aha, no to pada to.
O ty. Pff. O, Gibraltar jest niepodległy. A. Pff. Aha, zniknęła. Może sobie we... Gibraltar wziął te tereny. Chcemy niepodległości!
Ale kto to krzyczy?
Czyli głupich kości.
Gibraltar?
Kto to krzyczy? No ja, nie widzisz mnie? Jestem Gibraltar i właśnie cię zaraz pokonam. Coś się na Gibraltarze dzieje.
We want independence or stupid bones.
Jeszcze raz. Powtórz.
We want independence or stupid bones.
Nie no, żartuję, to był tylko...
We want independence or stupid bones.
Żartuję, to, to był tylko żart. Tylko chciałem zdobyć Portugalię dla ciebie, tato. O, słodki synuś. O, tak, zaraz zjem jego tereny. Uważaj na słowa, bo zaraz umrzesz.
Bueno, supongo que eres una persona británica.
Już? Już?
Już, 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 tak, maluchu.
Well, you stupid Spanish fascist, you probably know.
Już, już? Ciocia, a czemu mówisz w kółko już, już? Po prostu lubię. Aha! W czasie w Austrii, bo zawsze musi coś zrobić ten mala, ta malarka.
Co?
No właśnie, co?
O, przestań, bo maluję teraz ważny obraz dla pana, oczywiście y, trzeciej Rzeszy.
Aha! Po Węgry będziesz moim chłop... Dobra, za chwilę przyjdę.
Mi újság, drágám?
Czemu się śmiejesz, Rusek? Śmieję się, ponieważ Białoruś myśli, że dostanie niepodległość. Hi, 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 hi. Tak samo Syberia. Hi, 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 hi. Będziesz moim chłopakiem? Tak. W czasie jak zwykle Bułgaria nawala się z Grekiem. Czyli co się dzieje na Bałkanach. Co ty robisz? Jestem w Unii. Mam tu gdzieś. Polsko, Unia Ratunku. Unia Europejska to nie tylko sojusz gospodarczy, ale także trochę militarny. Więc Grecja właśnie za niedługo zniknie z mapy i po jakimś czasie dopiero cię odrodzimy.
Ale doszczętnie rozebranego jak niczym według yy, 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 przepowiedni takiego jednego typka w moim państwie, takiego wróżbity Macieja, jak rozwalony będzie, będziesz rozwalona jak Irak w dwa tysiące czwartym roku. Jeszcze powrócę. Zapraszam do Neapolu, aby ustalić yy, granice. Plan konferencji, jaki wymyśliłem z Polską. Blagorda V. Okej, dzięki yy, yy, Bułgario, że nam dziękujesz. Proszę bardzo. I my yy, dzięku, yy, dziękujemy za zdobycie terenów. Ja jestem... Aha, w świecie zmarłych państw. No to sobie super poczekam.
Πόσο θα περιμένω;
Dużo. Aha. W czasie Bułgarii, Włoch i Polski. Łupu, łupu, potańcówka, nowe tereny. Łupu, łupu. Ui, bi, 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 bi. Za niedługo zrobimy może potańcówkę całego świata, czyli tej Europy. Tak!